Karol Żołowski po wygranym pojedynku na gali Armia Fight Night 12 dopisujesz czwarte zawodowe zwycięstwo do swojego rekordu. Jak się czujesz?
Fajnie, fajnie. Wygrana po dłuższej przerwie. Ostatni pojedynek miałem we wrześniu 2020, jak dobrze pamiętam. Potem trochę MMA, tak, bo potem w Gromdzie walczyłem w grudniu i miałem pękniętą szczękę i rękę pękniętą i potem kolejna kontuzja, trochę się przeciągnął ten start.
Mówimy o formule MMA.
Kolejna walka w sumie i jestem teraz. Wróciłem, wygrałem, czekam dalej.
Wróciłeś, wygrałeś i czy zostajesz już na dłużej w MMA, czy będziesz to przeplatał ze startami na przykład w walkach bokserskich na gołe pięści?
<laughs> Na pewno będę musiał jakoś kombinować, żeby walczyć tu i tu, bo mam kontrakt w Gromdzie, jeszcze obowiązuje, także będę musiał na pewno to jakoś przeplatać, ale też na pewno chcę częściej oczywiście w MMA walczyć, żeby przypadkiem nie zostać na dłużej wykluczony. <laughs>
Zabrałeś swojemu przeciwnikowi dzisiaj 0 w rekordzie. Jaki był plan na walkę z Patrykiem Dubielą?
Plan był taki, żeby nie dać się obalić tak naprawdę. 2 miesiące, nawet może i więcej, trenowaliśmy zapasy defensywne. Cały czas praktycznie była ściana, wstawanie z ziemi, po siatce i to 2 miesiące, bo nawet pewnie więcej było trenowane, szlifowane. Wyszło, wyszło.
Dwie federacje się tobą interesują, Gromda i Armia Fight Night.
<laughs>
Powiedz, ile walk w tym roku docelowo?
Nie wiem, nie wiem, <laughs> nie myślałem. Na pewno chciałbym stoczyć, może, nie wiem, może jeszcze 2, może 3 walki, nie wiem, w MMA. I na pewno będę musiał jeszcze Gromdę w to, muszę tak kombinować, żeby to właśnie połączyć i żeby miało ręce i nogi.
A czy ty możesz nam zdradzić, czy masz obowiązujący kontrakt z armią i na ile walk ewentualnie on opiewa?
A nie chcę o tym mówić. <laughs>
No dobrze, dobrze. Rozumiem. Czyli najbardziej obawiałeś się zapasów i parterów swojego przeciwnika, Patryka Dubieli.
Może nie parteru, bo ja też parter trenuję i dobrze mi to idzie. Bardziej takich zapasów właśnie Patryka, znaczy obawiałem się. Byłem na to przygotowany, wiedziałem, że to będzie robił i robiliśmy to z trenerami. Zadziałało. Raz mu chyba udało mi się sprowadzić, ale tam jakoś to kombinowałem, wstałem, wróciliśmy, to tam trochę było góra, dół, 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 góra, ale wyszło.
Czy był w ogóle jakikolwiek moment w tej walce, w którym czułeś się zagrożony lub czegokolwiek się obawiałeś?
Byłem na dole, to tam chyba trochę parę ciosów dostałem. Wiem, jak byłem na górze, to do Kimury się skręcał. Też i z góry tam chyba klucz na stopę próbował mi zrobić. Wszystko kontrolowałem. Tak naprawdę nie było tak chyba takiej konkretnej sytuacji z jego strony.
A jeśli chodzi o siłę, to czułeś swoją przewagę siłową w tym pojedynku?
Nie wiem, Patryk też jest silny, ja też chyba za słaby to nie jestem. Tak, to trochę przyciskał, coś się spinął. Tak, nie wiem do końca. <laughs>
Wydaje się, że nie jesteś zbyt obity, dlatego kiedy kolejna walka, jakiś potencjalny termin jest w twojej głowie?
Nie, nic, nic, nic konkretnego na pewno nie ma. Nic, nic, nic. Nie, na razie nie. Znaczy, na pewno nie będę długo odpoczywał. Mam takich tam parę kontuzji, znaczy jest co myślałem, że przełożyć w ogóle tą walkę, ale, znaczy próbować, żeby to odłożyć, ale też mówiłem, że 2 miesiące orałem strasznie, ponad 2 miesiące i szkoda było tego, żeby to odłożyć, ale wiedziałem, co będzie Patryk robił i tak cyrkulowałem, żeby tak to, żeby wszystko jeszcze bardziej się nie skrzywdzić. Także tak jakoś to wyszło w miarę dobrze. Nie jestem obity. Nie, chyba nie. Dostałem tam takiego gwoździa od niego chyba raz i jakby próbowałem stać też tam chyba dostałem z boku od niego, ale
Ale chyba mocniejsze gwoździe dostawałeś w Gromdzie na gołe pięści niż tutaj. Jakbyś mógł ocenić to, który z tych dwóch sportów, że to tak to nazwę, jest bardziej kontuzjogenny?
no chyba, znaczy kontuzję. <laughs> No dla mnie trochę Gromda przerwała karierę, tak mogę powiedzieć. Miałem pękniętą, znaczy złamaną miałem szczękę i walczyłem w trzeciej rundzie właśnie z Wasylem ze złamaną szczęką już. Potem to już nie miało sensu tak naprawdę walczyć. Także lekarz to przerwał, w ogóle trener by mnie nie wypuścił dalej. I miałem jeszcze potem rękę pękniętą, się okazało. No tak wyszło, tak. Niektórzy walczą i nie mają takich kontuzji, no u mnie tak wyszło.
To by było chyba na tyle z naszej strony. Gratulujemy jeszcze raz zwycięstwa i dziękujemy. Jeżeli chcesz komuś jeszcze podziękować, to
Czego? Na pewno nasz kolega redakcyjny Karol Mikielski również Cię bardzo serdecznie pozdrawia i gratuluję wygranej. Bardzo się cieszył, pisał na czacie, także to od nas.
A nie też pozdrawiam Kaczego. Podziękować, co na pewno bym chciał kolegom właśnie z teamu, trenerom, Artemowi, Miłoszowi, całemu, Kaczemu też, bo z Kaczym też dużo rundek robiliśmy właśnie na porannych treningach, całemu Berserkers Team, sponsorom moim, Suwalskie Centrum Likwidacji Szkód, Alex Szkło, 3 Film na pewno, Kamaj Sushi, ojej, ojej, Katauto na pewno, <laughs> nie wiem co tam nawet już mam tak naprawdę, trochę jestem <laughs> zmieszany, ale dziękuję wszystkim, którzy trzymali kciuki.
My również dziękujemy i udanego świętowania.
dziękujemy.
Dziękuję.